Ciasto zaczynamy robić od wsypania plus minus osiemset gramów mąki, maksymalnie do kilograma. Tak, ja wykorzystuję osiemset i to dwieście zawsze mi zostaje na późniejsze e, prace. Do tego wbijamy trzy jajka. Hop, teraz wlewamy w okolicach stu pięćdziesięciu mililitrów oleju. Robimy wszystko na oko, potem, potem dajemy mleko w granicach trzystu mililitrów i pół paczki drożdży. Jak się weźmie trochę więcej, też nie będzie nic strasznego. Wsypujemy to, rozkruszamy normalnie. Dajemy cukier. Cukru dajemy w okolicach trzystu gram na taką ilość. Także całkiem, całkiem sporo. A jeszcze trochę. Malutka szczypta soli. Odro-, odrobineczkę tego sypiemy. Tego typu ciasto należy już w tym momencie wyrobić. Tak wygląda nasze ciasto. Tak, ono musi być naprawdę dobrze elastyczne. Widzicie, jak ono się fajnie ciągnie. No i za chwilę sobie wrzucimy to na grill. Pokażę Wam, jak powinien być on ustawiony. Mamy tutaj na podwyższeniu płytę. No i tutaj jest, tak jak widać, sporo, sporo węgla. Teraz wrzucamy bułeczki. Dobra, bierzemy kawałek ciasta, nie za duży, nie za mały. W środeczek pakujemy sobie trochę jagód. Trochę. Dużo powinno być, nie trochę. Tam opowiadam, tak? Zawijamy. Tworzymy, tworzymy sobie z tego ładny kształt. O. No i co? Układamy takie jagodzianeczki. Tak jak mówiłem, mamy podwyższony kamień do pizzy. I co? I układamy nasze jagodzianki. Zamykamy i czekamy na gotowy efekt. Patrzcie, co się dzieje, jaka, jaka pogoda. Grillujemy sobie w końcu ostatecznie w deszczu. Złapało nas niestety, ale przynajmniej sobie możecie sami zobaczyć, jak funkcjonuje grill Kamado w deszczu, tak? On normalnie na niego kapie, tak? Tutaj... O, muszę się schować z kamerą. Dobra, wyciągamy sobie nasze jagodzianki. Tak one wyglądają, są piękne, rumiane, słuchajcie. Wow, ale to wyszło. Jest niesamowite. A jaki to daje aromat tego ciasta drożdżowego. Nasze bułeczki wyszły dokładnie, dokładnie tak. O, patrzcie, jakie to jest super. Jak to pięknie paruje, jak to ładnie wygląda w środku grilla. I tak wyglądają jagodzianki z grilla Kamado.